Dzień dobry, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Microsoft Flight Simulator 2020, czyli gra symulacyjna, na którą ja bardzo długo czekałem i podejrzewam, że wielu entuzjastów lotnictwa wirtualnego również. A że seria od Microsoftu jest moją rówieśniczką, to tym chętniej przerzucę się na ten właśnie tytuł. Ale czy tak, aby na pewno od samego początku, od dnia premiery dowiecie się z tego filmu. Znajdujemy się w menu głównym tego tytułu. No i teraz co my tutaj mamy? Mamy, słuchajcie, zakładki 4 od góry. Witaj, profil, rynek oraz opcje. Zacznijmy może od opcji. No nie będę się tutaj rozwlekał. Trzy kategorie, słuchajcie, ogólne, gdzie można sobie grafikę między innymi ustawić, ale nie tylko. To sobie sami będziecie mogli rozkminić, ewentualnie podejrzeć u innych youtuberów, którzy już się na ten temat rozwodzili. Wsparcie, no tutaj różnego typu systemy wspomagające nasz lot, no i oczywiście sterowanie można sobie skalibrować, no i w moim przypadku joystick, ale też pewnie wolanty i tak dalej, bla bla bla, wszystkie te sprzęty peryferyjne. A jeżeli nie posiadacie, no to klawiatura, myszka i heja do przodu, można. Także to tyle, jeżeli chodzi o opcje. Rynek, słuchajcie, bardzo ciekawa rzecz, ponieważ podobno tutaj można będzie znaleźć również produkty od firm, które będą produkowały, czy to scenerie lotnisk, czy to samoloty i tak dalej. Jeżeli tak rzeczywiście będzie, to ja się bardzo z tego tytułu ucieszę, ponieważ mogę sobie wyobrazić, że skończy się wreszcie bujanie się z wrzucaniem plików do tego folderu, część do tamtego folderu, część nie działa, więc znowu trzeba coś pokombinować. Mam nadzieję, że to rozwiązanie będzie na tyle fajne, że pozwoli po prostu kliknąć, kupić i zainstalować produkt, który będzie po pierwsze kompatybilny, po drugie będzie działał i nie będzie żadnego zamieszania z przerzucaniem plików. Także sklep jak najbardziej fajnie. Zresztą z tego, co mi wiadomo, to część twórców, którzy współpracowali z Microsoftem na różnym polu, chciało, żeby coś takiego znalazło się w tym tytule. No i tak jest. Profil. Bardzo fajna sprawa, słuchajcie, dlatego że po pierwsze mamy taki, można powiedzieć, system levelowania, aczkolwiek mnie osobiście przeszkadza jedna rzecz. Zamiast godzinowego spędzania tutaj czasu i levelowania na podstawie tego czasu właśnie spędzonego w symulatorze, ja bym to zamienił na levelowanie na zasadzie odległości. Czyli ile dany delikwent przeleciał, no to taki ma poziom. Bo wiecie, no jak na razie...
Mnie się wydaje, że to jest na zasadzie takiej, że możemy sobie odpalić symulator i pójść spać. No i będą nam się nabijały godziny, ale pewności nie mam. Jeżeli jest inaczej, to bardzo proszę o weryfikację tego. Tak, ale sama idea tutaj systemu rankingowego, levelowego jest bardzo fajna, mnie się to podoba. Co tutaj mamy? Mamy mój hangar. No ja akurat mam Cześkę wybraną, 208. Natomiast można oczywiście ten statek powietrzny sobie zmienić i mamy tutaj szereg statków podzielone, to jest na górze na kategorie, jak widzimy. Od razu odpowiadam na pytanie, które pojawiło się na live, nie mogłem odpowiedzieć wtedy. Nie ma myśliwców, bo takie pytanie się pojawiły. Myśliwców brak. Jeżeli chodzi o samoloty pasażerskie, bo głównie mnie takie interesują, aczkolwiek te mniejsze, no też sobie lubię polatać od czasu do czasu. Mamy trzy. Ja mam tę najbogatszą wersję Premium Deluxe i tutaj są trzy samoloty. Zaczynamy od najmniejszego, no to jest Airbus A320 neo, gdzie ja tak bardzo mocno ubolewam nad tym, że nie ma mojego ukochanego Boeinga 737, ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Więc dobrze, że chociaż ten A320 tutaj się znalazł. Dalej mamy Boeinga 748, no i Dreamlinera. Wtedy tego Dreamlinera w najbogatszej wersji otrzymujecie. Najbogatsza wersja około 520 zł kosztuje, więc trzeba się zastanowić, czy dla samego, przepraszam, Dreamlinera i kilku dodatkowych lotnisk warto wydawać tak duże pieniądze, ale o tym za chwilę. Ja nie będę zmieniał tutaj samolotu, wróćmy sobie, bo ja jeszcze troszeczkę tą cześką muszę polatać. Dalej, moi drodzy, mamy menadżer zawartości, czyli tutaj generalnie będą pojawiały się rzeczy, które mamy zainstalowane do tego symulatora, tak przynajmniej ja na to liczę, bo widzę, że tutaj samoloty też są i jest pokazane, ile zajmuje, więc może produkty, które dokupimy sobie do tego symulatora, też się tu znajdą. Raczej tak. Była tutaj dywagacja na live'ie piątkowym o to, ile ten symulator zajmuje. Ja mówiłem, że w okolicach 100 gigabajtów, gdzie były kontry w postaci, że 150, bo ktoś tyle przeczytał. No to widzicie, ile tak naprawdę zajął. Mówiłem, że w okolicach 100 gigabajtów. Ja też nie mogłem podawać informacji, bo było to zabronione. No teraz już jest odbronione, <laughs> że tak powiem. Także tak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o menadżer. Tu się nie będziemy rozwodzić nad tym. Moja książka pilota. To jest bardzo fajne.
Dlatego, że widzimy dokładnie, słuchajcie, co, kiedy, jak było latane, gdzie było latane, czy było latane w ogóle, bo to, słuchajcie, to niekoniecznie musiało być latane. To jest najlepsze. Zobaczcie tutaj, to jest piękny przykład. Ja tutaj w Gibraltarze troszeczkę sobie stałem, dosłownie, ponieważ bawiłem się ustawieniami kamery. Samolot nie ruszył się z miejsca, więc proszę, no jest zerowy czas lotu. Nic tu się nie działo. Także to, że tutaj się pojawia, to jest taki, można powiedzieć, zalogowanie się na dane lotnisko, coś takiego. Chyba tak to będzie najlepiej, jeżeli to ujmę. No ale tu już było latane troszeczkę, bo zgrywałem materiał z różnych miejsc, więc widzimy, tam mamy Katmandu między innymi, tutaj mamy Frankfurt, tutaj mamy Innsbruck, więc to powinno się pojawić, o ile mi to wyszło. <laughs> Bo to też wiecie, różnie bywa. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o profil. No i teraz przechodzimy do tej pierwszej zakładki, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Znaczy nas i was, znaczy nas i was i mnie i nas wszystkich. O. Mapą świata zajmę się na samym końcu, zacznijmy tutaj od końca może. Welcome to Microsoft Flight Simulator, tak jest, powitanie. Tutaj mamy informacje aktualności. Podejrzewam, że na bieżąco Microsoft będzie publikował jakieś nowości, nowinki, o może w ten sposób. Jak na razie mamy odnośniki do portali społecznościowych, gdzie można sobie kliknąć, przenieść się. Tego robił nie będę. Dalej mamy działania. Bardzo fajna zakładka, słuchajcie, dlatego że tutaj możemy startować w tak zwanych no, wyzwaniach, challenge'ach, no jakkolwiek to chcecie, to nazywajcie w tym momencie zawody w lądowaniu. Zająłem 20 miejsce. No, to takie wiecie. Ale to się wszystko zmienia, słuchajcie. I uwaga, i teraz tutaj rzecz jest tego typu, iż jeżeli będziemy chcieli poprawić nasz wynik, bo nam się nie podobał, bo powiedzmy byliśmy na samym końcu listy, tak? Znaczy przedziału, bo to też nie jest pełna lista, tylko przedział jakiś tam od któregoś do któregoś miejsca. To pamiętajmy o tym, że skasuje nam się poprzedni wynik, więc możemy trafić jeszcze gorzej, ale możemy trafić wyżej, więc no to jest losowe i wszystko zależy od naszych umiejętności. To mi się bardzo podoba. Tutaj szkolenie lotnicze. Też bardzo fajna zakładka dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z lotnictwem wirtualnym. 8 lekcji można sobie potrenować na Cessnie 152 i poznać, liznąć tego tematu, nauczyć się mniej więcej, jak kontrolować maszynę, jak nawigować, jak lądować, jak startować i tego typu rzeczy. No tutaj mamy też nawet kręgi nadlotniskowe, widzę, więc bardzo dobrze, bo co po niektórzy mają i mieli z tym duży problem, czytajcie ja. No, także to bardzo fajne jest, ja z tego sobie skorzystam, dla przypomnienia choćby, bo już dawno nie robiłem takich rzeczy. Tu jeżeli chodzi o tę zakładkę, to ona jest ściśle powiązana z działaniami, czyli tutaj też właśnie wchodzimy sobie do zawodów. Wybaczcie, nie będę tego klikał, bo boję się, że mnie przerzuci i spadnę niżej, albo będę musiał to robić. <laughs> No i w końcu mapa świata. I w końcu mapa świata, słuchajcie, i to jest to, co wszystkich tak naprawdę interesuje. Tutaj zaczynamy konfigurowanie naszego lotu, zatem możemy wybrać sobie statek powietrzny. Jest Cześka wybrana, ale można wybrać cokolwiek innego. Możemy wybrać o takiego kurczaczka dla przykładu. Barwy. Tutaj podejrzewam, że wszelkiego rodzaju malowania będą dostępne. Będzie sobie można wybrać, powiedzmy, jakieś malowanie konkretnej linii. Masa, wyważenie. Tutaj możemy skonfigurować sobie choćby ilość paliwa. Uwaga na to. To warto przestawić na to, z czego korzystacie, bo wiecie, zabranie o połowę mniej paliwa może się skończyć lądowaniem w polu. Pozdrawiam Anulkę, która była tego świadkiem, ale wylądowaliśmy. Awarie. No tutaj można sobie włączyć różnego rodzaju awarie, aczkolwiek jeżeli chodzi, znaczy, bo to są awarie, które niekoniecznie muszą się skończyć katastrofą. Natomiast rzeczy tego typu jak powiedzmy uderzenie w coś i wyłączenie symulatora na sieciach typu vatsim ivao jest zabronione, więc no, to się nazywa kolizja. To się nazywa kolizja i więc kolizję trzeba wyłączać. Natomiast tutaj można sobie jakieś tutaj awarie udostępnić, pozwolić, żeby się wydarzyły, no i reagować. Można sobie symulować tego typu rzeczy. Opcje kontroli ruchu powietrznego, no tutaj możemy sobie znaki rejestracyjne przypisać, znak wywoławczy, numer lotu, powiedzmy lecimy Warszawa-Gdańsk, no to możemy jakimś lotowskim polecieć, będzie lot i załóżmy, no nie wiem, tak z głowy wezmę cokolwiek nierealnego 3-2, tak? Lot 3-2, no można tutaj wrzucić, tak? Numer lotu. Dobra, samolot mamy wybrany, no i teraz przydałoby się skądś wylecieć, tak? Skądkolwiek. I możemy to zrobić na kilka sposobów. Pierwszym, no to tutaj możemy sobie wrzucić ICAO, powiedzmy, no moim najbliższym lotniskiem i najbardziej ulubionym w Polsce jest Warszawa, więc Echo Papa Whiskey Alpha. Mamy lotnisko imienia Fryderyka Chopina na warszawskim Okęciu.
Można to w ten sposób zrobić i od razu wybiera nam się pas, z którego mielibyśmy wystartować i tam się zalogujemy. Uwaga! Na sieciach typu vatsim czy ivao jest to również zabronione, więc nie, tu trzeba wybrać miejsce postojowe. No i mamy do wyboru listę, możemy sobie jakiekolwiek tutaj miejsce wybrać. Oczywiście pasujące do wielkości naszego samolotu. Ale to nie jest jedyna opcja, jaka nam pozostaje, ponieważ możemy sobie przybliżyć to lotnisko. Gdzieś się zgubiło. O. Możemy sobie przybliżyć lotnisko i wybrać miejsce postojowe ręcznie i ustaw jako odlot. Proszę bardzo. Pyk, jest. I teraz rzecz jest następująca. Możemy sobie skonfigurować lotnisko docelowe. Również. Więc skonfigurujmy to powiedzmy na... No co tam możemy? No tak, tym samolotem to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale EPKK. I mamy lotnisko na krakowskich Balicach. I jak już widzimy, to nam się szczątkowy plan tutaj robi, taka trasa, tak? I to jest lot VFR, czyli lot na widoczność, ale możemy to zmienić, no nie tym samolotem, <laughs> ale pokazuję tylko, że jest taka możliwość na lot względem instrumentów pokładowych, czyli lot IFR. Drogi lotnicze na małej wysokości, drogi lotnicze na dużej wysokości. No ja wybiorę te na dużej wysokości, chociaż pamiętajcie, bo kurczę, no ja tłumaczę, za chwilę ktoś i tak napisze w komentarzach jakąś bzdurę, będę banował. Wybieram to, ale tylko po to, żeby pokazać. I zobaczcie, co się stało. No tutaj nam się już punkty nawigacyjne wklepały. Ale ja odradzam robienie czegoś takiego. Jeżeli wybierzemy sobie, powiedzmy, Airbusa, wybór statku powietrznego, bo to jest najmniejszy w sumie tutaj, więc wybierzmy go. Jeżeli wybierzemy Airbusa i zalogujemy się na lotnisku którymkolwiek, to tak na dobrą sprawę możemy sobie ten lot skonfigurować tak, jak nam pasuje, tak jak sobie powiedzmy gdzieś tam wyliczyliśmy w SimBriefie czy w jakimkolwiek innym programie do kalkulowania i wytyczania lotu. Polecam w ten sposób. Można oczywiście od razu wybrać lotnisko docelowe, no ale sami rozumiecie. No dobra. To mamy za sobą. Jeżeli macie tam jakieś pytania, no to oczywiście sekcja komentarzy należy do was. A my teraz przejdźmy do tego, czym wszyscy się tak bardzo zachwycają, czyli wygląd. Czyli to, jak ten produkt wygląda. I wygląda naprawdę dobrze. Ja stwierdziłem, nie będę robił jakichś tutaj nie wiadomo jak super, hiper fajnych zdjęć, dlatego że bardzo dużo osób tak naprawdę nie stać jest na to, żeby sobie kupić komputer z naprawdę takiej wysokiej półki, taki high-endowy za 15 czy 20 tysięcy, chociaż to jeszcze droższe potrafią być. Tylko my to testujemy na Intel Core i5 9600K do spółki z grafiką GTX 1070 od Zotaca w wersji AMP Extreme i mamy tutaj na pokładzie zainstalowane 32 GB pamięci operacyjnej. Jak to chodzi? No jeżeli chodzi o ustawienia ultra, chodzi, ale bez nagrywania. No i chodzi płynnie wtedy, na tej konfiguracji. Czasami, jeżeli zdarzy się, że gdzieś jest bardzo dużo obiektów i tak dalej, no to mamy leciutki, taki naprawdę leciusieńki pokaz slajdów, taki film poklatkowy, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo lekkie. Więc pod tym kątem jest dobrze. Natomiast na podobnej konfiguracji sprzętowej do tej, której w tym momencie używam, no ja polecałbym jednak zmniejszyć troszeczkę te swoje wymagania i zjechać na wysokie ustawienia. Tu już lot przebiega płynnie, nie ma cięć żadnych, więc jest ok. Natomiast ja również zrobiłem, słuchajcie, porównanie w kilku miejscach, między innymi w Innsbrucku, jak wygląda sceneria względem poszczególnych jakości, czyli zacząłem od niskiej, tej najniższej, tak, bo przecież ludzie mają również konfiguracje troszeczkę biedniejsze, tak, troszeczkę gorsze i też chcą latać, więc no, dlaczego nie? Więc zacząłem od tej najniższej jakości przez średnią, wysoką i w rezultacie ultra. Można sobie to zobaczyć. Aha, i jeżeli chodzi o każdą jedną tutaj konfigurację tej jakości, to jest to po prostu na zasadzie zmiany, że ta będzie niska, ta będzie średnia, ta będzie wysoka i ta będzie ultra. Bez żadnej kombinatorki z cieniami, że tutaj cienie zmniejszam, tekstury powiększam, nie. Tak jak bazowo symulator oferuje zmianę i przystosowuje się do tej zmiany, tak ja również to zrobiłem. Żeby osoby, które nie chcą bądź nie potrafią grzebać w tych ustawieniach, zmieniać, albo najzwyczajniej w świecie nie chce im się bądź nie chcą popsuć, no to tak to jest. I przyznam szczerze, nawet w najniższej rozdzielczości wygląda to fajnie, bo umówmy się, to jest gra symulacyjna polegająca na lataniu, a nie na chodzeniu chodnikiem.
W związku z tym no nie wymagajmy, żeby tutaj było każde okienko odzwierciedlone w domach, czy żeby zajrzeć przez okno, jak tam jakaś pani domu gotuje w niedzielę obiad, tak, i klepie kotlety schabowe. Nie o to w tym chodzi. Z góry wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze, nawet na tych najniższych ustawieniach graficznych. No a później jest coraz, coraz lepiej. Model lotu, moi drodzy. No i w końcu się mogę wyżyć. <laughs> Nie, żartuję. Słuchajcie, model lotu poszczególnych samolotów, zaczynając od tych najmniejszych przez średnie, a kończywszy na dużych, jest poprawny, ale nie jest idealny. Ja lubię latać dużymi samolotami typu właśnie Airbus A320 czy Dreamliner, czy no, wolałbym Boeinga 737. No ale nie będę biadolił. <laughs> PMDG się tym zajęło podobno, więc może niebawem w 2021 roku wsiądę do swojej ulubionej maszyny. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie model lotu jest poprawny, nie jest idealny. Z samolotami przy najmniejszych jakby tutaj ruchach potrafi szarpnąć tak, że kopara opada. Względem tego, do czego jestem przyzwyczajony, czyli powiedzmy 737 od PMDG do Prepareda, bądź Zibo 737 do X-Plane'a, bądź odpowiednik tutaj tego Airbusa, czyli powiedzmy Airbus od Aerosoftu, bądź Airbus od Flightfactora, bądź nie powinienem, ale powiem to, 321 od Tolisa, no to tutaj jednak potrafi szarpnąć mocno tym samolotem przy najmniejszych ruchach joystickiem, więc no tutaj nie wiem, czym jest to spowodowane, no bo jeżeli chodzi o kalibrację, no to ja to kalibrowałem sobie, tak? Względem własnych potrzeb. Ale to możemy odpuścić. To może tutaj jest coś nie tak u mnie. W każdym razie przejdźmy dalej. Jak samoloty trzymają się wytyczonej trasy? No i to jest ruletka. Tak jak jeszcze Airbus A320, ten wersji NEO, który mamy tutaj na pokładzie tego tytułu, trzyma się trasy i to całkiem nieźle, naprawdę. On najlepiej wypadł tutaj w moich testach. Tak Boeing 748 czy Dreamliner, no to już różnie bywa. Czasami potrafią sobie, tu my skręcamy, powiedzmy, jest wytyczony plan lotu, że sobie skręcimy, Boeing poleciał prosto.
Dlaczego? <laughs> Nie wiem. VNAV, LNAV włączony, wszystko powłączane, wszystkie systemy, jeżeli chodzi o autopilota, były dostępne, włączone, a on sobie poleciał prosto. Jedyna rzecz, z czym dla przykładu Airbus miał problem, ale to tylko raz, to odmówił posłuszeństwa na trasie Warszawa-Gdańsk. Leciałem tą trasą 3 bodajże razy, tak, 3 razy. I raz zachciało mu się odmówić posłuszeństwa i stwierdził, nie ziomuś, kurde, ja mam dosyć już latania nad to morze i nie chciał zniżać. Punkt top of descent był wyraźnie zaznaczony, samolot nie chciał zniżać, więc tutaj ciekawy jestem, od czego to zależy, raz chce, raz nie chce. No ale dobrze, no pamiętajmy, to są samoloty defaultowe. To są samoloty, które dostajemy wraz z tym produktem, ale jeżeli spojrzymy na jakikolwiek produkt konkurencji, bądź wcześniejsze odsłony symulatora lotu od Microsoftu, no to przecież tymi defaultowymi samolotami naprawdę nie da się latać. Ja mówię tutaj z punktu widzenia osób, które rzeczywiście dokładają wszelkich starań do tego, żeby się uczyć, zależy im na dobrej fizyce lotu danym samolotem, danym typem maszyny, żeby odzwierciedlało to real najlepiej jak tylko potrafi. Bo za to odpowiada symulator. No tutaj jest z tym problem, aczkolwiek i tak jest najlepiej ze wszystkich, tak? Samolotów defaultowych. Pamiętajmy, ja o defaultowych mówię. No cóż, przyjdzie nam poczekać, słuchajcie, na płatne samoloty, które liczę na to, że rozwiążą pewne problemy i będzie się latało fajnie. Dreamliner, słuchajcie. Świetna maszyna, nie powiem, nie ma problemu, ale ten to miał najwięcej problemów na moich testach. Jeżeli chodzi o Boeingi, ja bardzo lubię, a wręcz do niektórych pałam miłością. W związku z tym, jeżeli chodzi o Boeinga, to mało tajemnic przede mną skrywa, chociaż jeszcze skrywają. I tutaj konfiguracje Dreamlinera były przeprowadzane standardowo, zgodnie z checklistami i tak dalej, które też tutaj posiadam. Natomiast samolot też dziwnie zachowywał się zarówno podczas samego startu, jak i podczas samego lotu. Nie przebije to oczywiście Boeinga 748, który z nie wiadomo jakich powodów przy konfiguracji V1, V-Rotate, V2 wybrał sobie V2 na poziomie 250 węzłów, chcąc startować z pasa 3.3 na warszawskim lotnisku Okęcie. Ciekawa sprawa. I tak zrobił kilka razy. A potem mu się coś odwidziało i ta sama trasa, bo ja to testowałem na tej samej trasie. Normalnie sobie wyliczył prędkość bardziej taką akceptowalną I udało się ten samolot rozpędzić do prędkości poderwania z pasa. Także no są niespodzianki, słuchajcie, są niespodzianki, jeżeli chodzi o ten tytuł. Natomiast musimy pamiętać, że to jest do dopracowania. Teraz zadajmy sobie pytanie, czy warto wydawać pieniądze na ten akurat produkt. Słuchajcie, to jest nowość. To jest nowość, w związku z powyższym Microsoft z pewnością będzie ten tytuł rozwijał, będzie dbał o to, żeby no, jakoś to fajniej, coraz lepiej funkcjonowało. Miejmy nadzieję, że skoncentrują się na tym, co testerzy piszą, mówią, co użytkownicy piszą, mówią i tak dalej, że ten feedback nie pozostanie bez odzewu i jednak wcielą w życie pewnego rodzaju rozwiązania na bazie podpowiedzi, które są udzielane twórcom przez użytkowników. Gratulacje firmie Asobo, która wręcz posunęła się do tego, że wysyłała swoich pracowników do szkoły latania. Dobrze, dobrze. Praktyka jest bardzo ważna, natomiast tutaj jeszcze troszeczkę trzeba popracować nad tym, żeby to fajnie, fajnie funkcjonowało. A zatem, czy warto? W obecnej chwili, w obecnej postaci ja bym powiedział, że warto skorzystać z tego symulatora, ale nie wydawać takich wielkich pieniędzy na jego zakup. Na pewno nie rekomenduję najbogatszej wersji za te około 520 zł. Proponuję, żebyście sobie przetestowali ten produkt w Game Passie. Produkt jest dostępny już w najniższej opcji, czyli za około 20 zł w Game Passie. Dostajecie dostęp do standardowej wersji Microsoft Flight Simulatora i tam możecie sobie przetestować przede wszystkim, czy na waszej konfiguracji sprzętowej będzie to śmigało tak, jakbyście sobie tego życzyli. To jest raz. Druga kwestia, czy model lotu wam odpowiada, czy jesteście w stanie poradzić sobie z kaprysami maszyn, bo ludzie, którzy mają te maszyny ogarnięte, znają ich tajniki i tak dalej, to będą wiedzieli, jak wyprowadzić maszynę tak, żeby ona się jednak posłuchała, bo można to zrobić. Oczywiście, ja nie powiedziałem, że nie. Ale ludzie, którzy dopiero co zaczynają, a pamiętajmy, że jest duży hype na ten produkt, to mogą mieć problemy i się zrażą, zupełnie niepotrzebnie. Także najpierw sobie przetestujcie, taka propozycja. Ci, którzy nie posiadali Game Passa, bądź posiadali go jakiś czas temu, mogą sobie za 4 zł wykupić na miesiąc i macie 30 dni na przetestowanie tego symulatora, czy chcecie go na stałe, czy też nie. Można dalej przedłużać Game Passa o te 20 zł. Ja cały czas o tych 20 zł mówię, bo wersja Ultimate jest droższa, natomiast po co przepłacać, jeżeli mamy tutaj w tej podstawowej wersji podstawowej wersji Game Passa dostęp do tego symulatora w standardowej wersji. Ultimate nie da wam dostępu do bogatszych wersji, też będzie ta standardowa. Ale później, no wiadomo, jeżeli często latacie, dużo latacie i planujecie latać przez wiele, wiele lat, no to po 12 miesiącach opłacenia Game Passa to już macie cenę standardowej wersji. Więc trzeba się zastanowić, czy brać dla siebie już na zawsze, czy jesteście w stanie, powiedzmy, stwierdzić, że a dobra, w tym miesiącu mam parcie na szkło i będę latał codziennie, kilka lotów będę wykonywał. Czy też z drugiej strony, no w tym miesiącu polatam i dalej nie będę, albo będę latał co miesiąc rzetelnie, kilka, kilkanaście lotów, jak mi tam czas pozwoli, prawda? No to każdy z was musi sobie na to pytanie odpowiedzieć samodzielnie. Ja, jeżeli chodzi o ocenę tego symulatora, daję 9 punktów na 10 możliwych. Jest to symulator o dużym potencjale. Czekam na produkty dodane, które tutaj firmy zajmujące się produkcją dodatków będą produkować. Najbardziej interesuje mnie w tym momencie samolot od PMDG. Mam nadzieję, że Quality Wings wzięłoby się również za lepszy model Dreamlinera, ponieważ no, model, który zrobili do Prepared'a, znaczy ja mówię o Preparedzie, bo Prepared'a posiadam. Posiadam wszystkie w sumie symulatory, ale z FSX-a od dawna nie korzystam. Natomiast model zrobiony do Prepared'a jest modelem świetnym. Odpowiednik do X-Plane'a Magnite, pozwólcie, nie będę się na ten temat wypowiadał. Nie dlatego, że nie wiem, tylko dlatego, że nie chcę nikogo obrażać. Sekcja komentarzy, jak już wspominałem wcześniej, należy do Was. Podzielcie się swoimi wrażeniami. Podzielcie się tym, gdzie lataliście, na jakich trasach, jakie są Wasze odczucia związane z fizyką lotu, maszynami, jakimi maszynami lubicie latać i tak dalej. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii, jestem bardzo ciekawy Waszych spostrzeżeń. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.